Siemanko wszystkim, którzy wbili na ten film, od razu zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, żeby zobaczyć więcej takich odcinków. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam ogólnie pięć, top pięć moich ulubionych skinów do Fortnite'a. Ogólnie yy, ten odcinek był inspirowany od Nitashiego, link do niego będziecie mieli w pierwszej linijce w opisie. No i co, lecimy z odcineczkiem, dobra. Pierwszym skinem, który jest moim ulubionym skinem, który po prostu od razu jak wszedł do sklepu stał się moim ulubionym. Naprawdę ten skin to jest po prostu dla mnie taki sztos, że po prostu nawet nie będę gadać. Tym skinem jest Komando Gwiazdka. Po prostu ja bardzo lubię jeansy ogólnie i ten skin właśnie je ma, nie? I takie właśnie dlatego stał się moim ulubionym skinem, ze względu jeszcze na święta, a ja też bardzo lubię święta, bo zawsze yy, pamiętam ten czas z dzieciństwa, że zawsze ogólnie w święta się dostawało fajne prezenty, więc po prostu to jest teraz moje ulubione święto. No i co, lecimy z drugim skinem. Moim drugim ulubionym skinem jest Czerwony Rycerz. Czerwony Rycerz, yy, aktualnie nie posiadam go w szafce, bo po prostu yy, mam na niego, właśnie czekam na niego, aż wróci do sklepu. Mam dwa i pół tysiąca fałdolców, właśnie czekam na yy, tego skina. Po prostu yy, jeszcze muszę dozbierać kilka fałdolców z ratowania na jeszcze jego kilof, żeby było. I jeżeli go kupię, to już będzie po prostu moim drugim ulubionym skinem. A na razie to jeszcze nie jest, bo jakby po prostu jeszcze go nie mam w szafce, ale będę go mieć za jakiś czas, więc no. Lecimy z trójeczką. Trójeczka to jest mój bardzo taki fajny i ulubiony skin też. To jest Cuddle Team Leader, czyli ten różowy miś taki. On po prostu jest e, taki różowiutki, no i taki fajny jest, taki po prostu. E, jego głowa przeszkadza trochę w grze, ale to tak bym powiedział, że to przynajmniej mi nie przeszkadza, ale innym mówią ludzie, że przeszkadza, ale moim zdaniem nie. Po prostu dla mnie ten skin jest bardzo fajny i też bym go kupił, ale na razie jeszcze muszę kupić pierwsze tego czerwonego rycerza, żeby jakieś w ogóle jakby w sumie no fałdolce se ogarnąć, bo pierwsze tamtego chcę kupić, bo na razie tamten mi się wydaje lepszy na razie od tego misia, bo jest na drugim miejscu moim. No i co? Lecimy z kolejnym. Kolejnym skinem na mojej liście jest Marshmello. Ten skin jest po prostu też, można powiedzieć, że sztosem, bo jego event był organizowany też w Fortnite na przyjemnym parku. Ogólnie to yy, nie, nie mam co się za dużo na ten temat Marshmello wypowiadać, po prostu dodali, współpracowali, Epic Games współpracuje z twórcą, po prostu piosenkarzem. No i do, zrobili jego koncert w Fortnite i po prostu od razu kupiłem tego skina, posiadam go w szafce, więc bardzo spoko.
No i ostatnim skinem na mojej liście jest, uwaga, uwaga, Bright Bomber. Oczywiście nie mogło go tutaj zabraknąć, po prostu Bright Bomber to jest y, też fajnym skinem, to bardzo fajnym, ale dałem go na piątym miejscu, ponieważ te skiny, co są przed nim, są o wiele lepsze moim zdaniem od niego, ale naprawdę ten skin też jest bardzo fajny. Miałem go zamiar kupić, ale po prostu wtedy akurat jak był w sklepie, nie miałem fałdolców i go nie kupiłem jednak. No i co? Kończymy odcineczek, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeszcze na końcu wspomnę, jeżeli byście zostawili lajka i subika na tym kanale, to by bardzo mnie to wspiera akurat. No i je- zobaczcie, czy ten przycisk jest szary. Jak jest szary, to jest bardzo dobrze. Możecie się pochwalić tym w komentarzu i dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego odcineczka z top pięć moich ulubionych skinów. No i dzięki, trzymajcie się, do następnych odcineczków i siemano.